Ech, cholipka, coś mi ostatnio słabo idzie.
Bartuś, ty znowu z 10 fragów nie wychodzisz. Mam tu coś dla ciebie.
Może teraz będę lepiej grać. Siema, mam dzisiaj dla was myszkę od Endgame'a. Generalnie tak myszka prezentuje się z obydwu stron. Waży ona tylko 70 gramów, także jest to bardzo niewiele. A dodatkowo czas reakcji tej myszki to poniżej 1 milisekundy.